Guysa. Robimy stoper z No Name'em i z Pro XXM. Mam nadzieję, że nam się uda. Ej, ty ma tego, ten popcorn, co nie? To jest za ten poziom, nie?
Tak.
Czy w ogóle nam się uda stoper, co nie? I nie zapomnijcie o subie i lajku. No. <laughs> No name już. No name jak za... Gdzie ty jesteś? Gdzie... Okej. Ja myślałam, że odpadłeś. No niestety no name już odpadł. Ej, ty to Powiem ci, że fajna ta twoja emotka.
<laughs> Dzięki.
No dawaj, save albo klaczuj, nie? Naprawdę, ten piorun jest ten wkurzający, nie?
Nacisnąłem podwójny stop.
Ja właśnie dlatego nie lubię pioruna, bo on cały czas przyciąga. Ej, szybko, dobra jesteś.
Ale mnie nie wciągał. Dobra, teraz robimy stopa.
Dobra. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy chcecie Stumble Guysa, czy może Robloxa.
Lub Brawl Starsa.
No lub Brawl Starsa po prostu, nie?
No bo mogą być.
Lub jakieś inne gierki, nie?
Mhm.
<laughs> Ale teraz ten piorun to naprawdę... Czy ja naprawdę nie umiem kliknąć podwójnej spacji? To ty robisz z no-name'em stoper, bo ja jestem bambiczkiem.
Nie, z tobą zrobię, ja też zrobię to.
No name odpadł. No name odpadł. Ty też. Dobra. Lecimy.
Dobra, graj.
No, no name zaczął.
O.
A, i jak napiszecie, że chcecie w Robloxa, to jaką gierkę, nie? No i dobra. Lecimy Block Dash. Ale no name, co on w ogóle odwala? On cały czas sejwuje, nie? On chyba nie wie, że my robimy tutaj stoper. Dobra, prawie dedłem. Prawie odpadłem, nie? Ja jestem bambikiem w Stumble Guysa, więc... Czy no name... Czemu no name cały czas klaczuje, nie?
Nie wiem. Moment to jest klacz.
<laughs> Klacz. Ty dedłeś? Nie, dobra.
Nie.
No name prawdopodobnie odpadł. Tak, odpadł. I wreszcie nie ja pierwszy, nie?
Dobra. Nie! Jump glitcha miałem, stary. I dedłem. Najgorsze są jump glitche. Ten bot odpada. Odpadł ten bot.
Kurde, chciałem wejść
No niestety, no. Kurde.
Dobra. Ej, ja z No Name'em zacząłem grę.
Jak z no name'em, skoro ty masz animację, jak wygrywasz?
Nie, bo i mnie zaprosili, to ja zacząłem. Ale dobra, zaproś. Możesz ten?
No już tworzę grupę. Kurde, tylko, że no name cały czas mnie zaprasza, no. Dobra, dawaj.
No, zapraszam.
Jest no name. Dawaj.
Dobra, już.
Dobra, jesteś.
A czemu cały czas wybiegacie?
Co? Nie wiem właśnie. No i dobra, lecimy. Ty wziąłeś kapibary, stary, serio?
No.
Ej, no chciałem go spanczować, nie? Dobra. Essa. I pum!
Dobra, teraz robimy super.
Z no name'em, bo to banan. Ze mną się chyba nie da, bo ja jestem giga słaby.
Bo ty niedawno zacząłeś grać.
No name, zgadnij, co zrobił no name.
Dawno.
No tak, bo chciał zrobić klacza. Ej, widzowie, patrzcie to. Widzicie, jaki klacz? Widzicie? No, czemu to?
Zrobiłeś klacza?
No oczywiście, że zrobiłem klacza. A co ty myślisz?
Podwójny?
No oczywiście, że tak.
No bo ty jednak nie jesteś takim snubem. Jesteś Sigma.
Nie wiem. Dobra, ale co to było, stary? Ja myślałam, że ja jestem jakimś totalnym bambikiem, który nie umie grać, ale jednak nie. Ej, ale to była essa, nie? Dobra. No name tutaj nie wiem, co robi, ale... Dobra. No i co? Ale nie, ja nie lubię grać z no name'em. Bo on cały czas klaczuje. On nic w ogóle nie lubi.
No, no bo on nic To nie mogę kliknąć spacji.
Nie lubi. Nie robi, nie? A to ja tak... Aha. No nie odpadł. Co? Jednak nie. Teraz nim robię.
Nie, bo ja odpadłem.
A, szkoda.
Ej, dobra.
Czy naprawdę przez tego głupiego bota odpadłem? Który mnie cały czas pchał? Naprawdę? Czekamy na No-Name'a czekamy.
No. Ej, teraz robimy stoper, ok?
Okej. Ale stary, co to było, że... Aha, czemu gramy bez No-Name'a?
No bo no to tylko klaszuje.
Ale on się ale potem nie będzie klaczował właśnie. Na takich
Nie, potem będzie.
Na podwójnych on nie klaczuje.
No bo nie umie.
Ja też nie umiem.
No to co ty przed chwilą zrobiłeś?
I ja odpadłem przed chwilą właśnie. No bo w wcześniejszej rundzie odpadłem. Nie zrobiłem klacza. To o co ci chodzi? Czemu ten królik ma takie IQ na minusie, <laughs> jak ja? Co jest? Ej, no czemu ty mnie piorunem walisz? Stary.
No bo cały czas dedasz.
A to bym jeszcze raz dednął, nie? Ała!
Ja nic nie dedam. Prawie.
Nie, wcale. O, na tych klockach lubisz dedać.
Prawie.
Na tych klockach uwielbiasz właśnie dedać. Ej, kiedy nie nagrywamy odcinka, to jakoś tobie się to udaje, nie?
No.
Tylko mi save się nie uda. No dobra, udał mi się jednak. Patent trick, stary. Nie ma mnie. No co? Ej! No dobra.
Ajajaj.
Co ty?
Myślałem, że się nie uratujesz.
Ej, widzowie, patrzcie to, patrzcie to. Wiem, że to jest nubowski trik. Ale... Ej, miałem laga, przylagowało mi, stary, przylagowało mi. Najgorzej, ja mam taki internet. Dobra, ty wygrałeś.
Dobra. Szybko zagraj ponownie.
Poczekaj, stój, stój, nie graj.
Ja nie mogę grać.
A, jednak.
Po co ci?
Ja sobie zmienię emotkę, bo ty nie lubisz pioruna, to sobie zmienię.
Ale mi chodziło, że możesz używać. Nie chodziło mi, że...
No ale przez to dedasz.
Przed chwilą przez laga dedłem, a nie przez ciebie.
Zmieniłem sobie na fajną emotkę.
Jak ty serca, to ja z tobą na pewno nie gram. Oła! No czemu ja... Widzowie, jak zostawicie lajka, to na pewno zrobimy stoper. Ja widzę, że nie zostawiłeś albo nie zostawiłaś lajka w górę.
Ej, daj im kilka sekund, żeby zostawili.
Dobra, macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeśli zostawiłeś lub zostawiłaś lajka, to robimy stoper. I nie będę tak odpadał.
Jak nie zostawiłeś, to pewnie nam się nie uda.
On ma rację, widzowie. Więc lepiej zostawicie. Zostawiajcie. I suba też zostawiajcie, bo wtedy mamy więcej procent szans, że nikt z nas nie odpadnie. 100% legit. Dobra. Ktoś musiał zostawić lajka, bo nie dedłem, czaisz?
No.
Totalnie, nie? Teraz robimy takie trik. Dobra, tego nie widzieliście. Jak na przykład...
Dobra tu. A, dobra.
Pum! Taki pan... Wiem, że to nie jest skillowe, ale... Możemy to... Na ile lajków robimy triki? Pod kolejnym odcinkiem.
Na 3. <laughs>
Na 5 lajków pod kolejnym filmem robimy triki.
Na 5.
No na 5, bo na pewno dobiją. Jak na przykład taki trik, że z jednego jak będziemy spadać, no to sejwujemy się.
Ja nie mogę.
Ktoś u ciebie nie zostawił niestety lajka, nie?
Dobra. Na TikToku muszą mnie zaobserwować, żebym mógł. Żebym nie dedał.
Rel, stary. Rel! Słuchajcie się go. On nie kłamie.
Poczekaj.
No czekaj, stary.
Zmienię sobie skina.
To se zmieniaj, stary. Pa, pa. To powiedz, kiedy zapraszać.
Zapraszaj.
Dobra, no.
<laughs> No to. No graj. A ja.
Jak nie grać, no.
Szłam fajnego skinka.
Ciekawe jakiego. Jak ty wziąłeś ninja? O, to jest genialny skinek. Jest bardzo ładny. A tak,
No to ty samochodek.
bo pamiętam, jak ty go trafiłeś, bo mi udostępniałeś ekran, ale jak ty to trafiłeś?
No.
Jak ty to trafiłeś?
No, pierwszy raz otworzyłem to koło, bo jeszcze w ogóle wcześniej nie otwierałem tego koła. Otworzyłem i trafiłem. Musisz się zakręcić 3 razy na fotelik.
Poczekaj. Poczekaj, poczekaj. Czy ty wrzuciłeś to na TikToka?
Niestety nie.
Ale czy...
Bo nie wiedziałem, że to trafię.
Ale ja myślałem, że otwierasz to na ileś obserwujących albo lajków, nie? Ale... Co jest? A, bo ty dedłeś. I widzowie, zostawiłeś suba i lajka? No nie, bo nie zrobiłem save'a.
Dobra, teraz grajmy jak najlepiej.
Ale jak mamy grać jak najlepiej, skoro nikt nie zostawił lajka?
No nie, buty trzeba zabić.
Trzeba zrobić. Widzowie, co ja chciałem zrobić? Macie coś takiego. Mój skinek jest takim bananem. Uwierzcie mi. Uwierzcie mi, mój skin to banan. Ja wam to specjalnie narysowałem. Wiem, że każdy wie, że ja jestem bananem. To takim bambikiem. Że wam... Że ja nawet... Dobra. Ej, a ty w ogóle masz piąchę, czy nie masz?
No nie mam.
Super pa...
Ale mam więcej innych emotek.
A jakie masz? Ogólnie.
Fajne.
Bo ja bardzo lubię super punchować, tylko że ja nigdy nie trafiałem. Pik! Widzowie!
No czemu nade mną podskoczyłaś?
Policzyłem sercem.
Jak zostawicie 10 lajków, to będzie... Bo na 5 lajków
Kolejny filmik tego.
pokazujemy nasze triki, które umiemy.
No.
I na przykład na 10 lajków pokażę wam super puncha na prosie, czyli na Pro XX. I mogę to nawet teraz zrobić. Tylko że ja nie umiem.
To zaraz zrobisz.
Ja nie umiem super puncha. Na przykład taki trik.
Na przykład tak co zrobiłem.
Błagam, nie, nie doskoczyłem. A patrzcie to, patrzcie to, widzowie. No czemu mnie to kolce? Nie no!
To ja zrobiłem prawie save'a.
A ja chciałem zrobić, ale przez kolce oczywiście odpadłem.
No to nie rób save'ów, tylko graj jak najlepiej.
Ale chcę im pokazać ten trik. Jak chcecie, możecie nas zaprosić do znajomych. Mamy takie niki. Kurde, no to już... Dobra.
Graj.
Wiem, że nie...
Gdzie tu możemy?
Nie wiem, co ja... Widzowie?
Ej.
Widzowie, nie wiem, co ja rysuję. Ja naprawdę nie wiem, co ja rysuję.
Staniemy w rundzie obok siebie.
Tutaj piszę subskrybuj. Na pewno. Wiem. Wiem, że nie piszę. To jest po chińsku subskrybuj.
Stań obok mnie.
Ale super punch.
Stań obok mnie. I tak pokażemy niki. To są nasze niki.
Ja im to wcześniej pokazałem.
Aha.
Pum! No i poleciał typ. Ty będziesz mógł wbić na film, jak nagram, nie? Nie, nie, no nie, no! Nie zostawiliście łapki w górę, widzowie. A, i od razu mówię.
Zostawili.
No.
Bo zrobiłem save'a.
No może teraz dopiero.
Drugiego nie.
Ale widzowie, jak będzie jedna łapka w górę lub trzy, dobra, trzy, to będzie, dobra, dwie łapki w górę i będzie part 2. Widzowie, jak zostawicie 100 łapek w górę, to nie wiem, co ja robię. Jeżeli chcecie, żebym nagrał live'a, to dajcie suba. Bo mam chyba 15 subskrybentów. Wiem, że mój kanał nazywa się Roblox 2024 XD, DDD, ale no ty tego nie wiedziałeś, naprawdę.
Nie wiedziałem, bo ty niedawno zmieniłeś ten.
No wiem, ale widzowie, wiem, I zrobię... No wiem, że to jest Roblox i jakoś nagrywamy Stumble Guysa.
Padł mi na głowę.
Nie.
A.
W przyszłości możemy zrobić kanał.
Spadł mi na głowę.
Nie, nie będę ci skakał na głowie. Po co? Skoro...
Co? Tak szybko te klocki?
No wiem, to jest trochę dziwne, ale... Ja właśnie nie wiem, po co dodali takie klocki. Skoro one są takie łatwe, a są na takim etapie. I też nie wiem, po co, zaraz wam pokażę.
Tylko co nie haknij, żebyś pokazał tym.
Po co dodali tak... Kiedy będą te klocki? Po co właśnie dodali taką ścianę na takim etapie? Powiedzcie mi. A, i wam też pokażę giga łatwe klocki, też nie wiem, po co oni to dodali. Ty oczywiście zasejwujesz. Dobra, przeliczyłem się. Nie, ja chciałem im trika pokazać, stary.
Dobra, teraz robimy stoper.
Dobra, wiem, może ten...
I zrobimy skina.
Dobra. Ten odcinek może trwać aż 20 minut, dobra, godzinę. Ale, widzowie, możemy zrobić...
Poczekaj. Nie jest kina.
No dobra, widzowie, to my robimy cięcie. No i widzimy się zaraz. Dobra, widzowie, robimy klacza. Na podwójnych, no niestety nam się nie udało. Miałem myśl, bo teraz kolega pisze do kolegi, nie? Więc czekamy, jak on będzie robić cięcie, no i ten, no. Drugie cięcie. Chyba że on już zacznie grać. No to widzimy się na labiryncie, widzowie.
Włączaj.
Dobra, widzowie, mamy labirynt. W końcu, bo on tak odpadał. Nie udało mi się. Ajajaj.
Udało mi się save.
No dobra, ale ja muszę ten wykminić to jak to. I teraz robimy stoper. Myślę, że ten odcinek będzie trwał aż jeszcze 5 minutek. Więc no. I teraz wam będę pokazywał tylko triki, bo już nie ma sensu. Stoper będziemy w innym odcinku, nie?
A czemu nie możemy zrobić stoper? Może nam się uda.
No wiesz, ale wiem, no. W kolejnym odcinku.
Ale próbujemy stoper przynajmniej. Spróbujmy.
No dobra, ale pamiętaj. Poza nagraniem możemy zrobić stoper, nie?
No.
Ja bym chciał poza nagraniem, bo teraz będziemy robić triki. Wiem, że na 5 lajków było te, ale pokażę wam, czy mi się udadzą te triki. Czy może to będzie troszeczkę dłużej trwać i zrobię cięcie, możliwe.
A Pro, a ty masz w ogóle kanał na YouTubie, czy nie?
Kanał na YouTube nie mam.
Ty masz na TikToku, co nie?
No.
To możesz powiedzieć widzom, żeby wbili.
Dobra, ale jak zostawią... No i w następnym odcinku im powiem.
Okej. Okej, mamy już te klocuszki. No ty nie rób takich trików, bo widzowie to na stówę wiedzą. Dobra. Okej. Ty przeżyjesz. Co ty, bo ty przeżyjesz? O, labirynt, widzowie. No nie, no i nie, no już się nie uda. Widzowie, mamy jeszcze 3 minuty odcinku, jeszcze 2.
I dobra, teraz robimy triki.
Dobra, ale teraz nie odpadaj tak, bo już boty przeżyło więcej od ciebie, nie?
No ale ty mnie powiesz.
Ja na początku ulepszyłem te setarcze, nie? Co nie?
No.
I ja nie chciałem ulepszyć na magnetyzm, ale jak zawsze mój kolega musiał ulepszyć, nie?
Mhm.
Jak chcecie, możecie też dodać mojego kolegę. Nazywa się STD5.
Dobra, robię trika zaraz.
Ale nie wiem, czy on przy... Ja chciałem im pokazać innego, ale patrzcie, taki klacz jest łatwy. Zaraz jak będą takie fajne klocki, to wam pokażę podwójnego klacza. O ile w ogóle...
Ej, a wcześniej ci się nie udawał klacz.
Nie... Boty tu niestety odpadają, ale patrzcie to, widzowie. No znowu, no czemu ja cały czas wygrywam, nie? Mamy jeszcze minutę. Ja szybko robię cięcie do potrójnych klocków. Cicho. Robię do podwójnych klocków, widzowie. Czyli ten, czy tam potrójnych. Let's go. Robimy ten cięcie. Widzowie, plany się zmieniły. My będziemy musieli dotarć do labiryntu. Dobra, widzowie, mamy labirynt i przez XX oczywiście nie da się zrobić trika. Dzięki, dzięki, wiesz? Kurde. No jak zawsze się z nim nie da. Ja chciałem zrobić ten trik, ale jak zawsze przez ciebie się nie da. Dobra, kończymy ten odcinek, bo naprawdę mnie tak wkurza. Nara.